Róże należą do jednych z najpiękniejszych kwiatów i są ozdobą niejednego ogrodu. Zapytam dzisiaj działkowców, w jaki sposób pielęgnują róże. Jak Państwo z kolei oni o, o róże dbają?
No, trzeba ich, że tak powiem, nawozić. To jest posypane takim specjalnym nawozem do róż. No i to efekt przyniesie, bo ta zima była dość ciężka i jednak to tak zdusiło ten śnieg, to wszystko. Niektóre przemarzły, ale mam nadzieję, że odbije i będzie wszystko tak, jak ma być, jak sobie człowiek zaplanuje.
Róże w tym roku przy tym mrozie mocno przecierpiały, szczególnie w takich partiach, gdzie są zastoiny mrozowe. Od, trochę od wschodu, od, od tego. I one tam przecierpiały. Niestety musiałam pnących róż trochę wyciąć do samego dołu, żeby się odrodziły. Świetnie przeszły wszystkie róże wielkokwiatowe, ale te pnące wielokwiatowe niestety troszeczkę się yy, uszkodziły. Nawet pienne róże pięknie przeszły, dobrze zabezpieczone, ale te bidulki takie, moja naj, najpiękniejsze, moje trzy sympatie niestety skończyły jako, jako małe kępki, ale one się odrodzą. Ziemia jest mocna, przyroda jest mocna, odrodzą się.
Także jest sporo roboty. Trzeba nawozić <coughs> nawozem. Jest do róż nawóz, jest azofoska taka, uniwersalny nawóz też. Te cztery razy tak w sezonie różanym. No i podlewać. Muszą mieć wilgotno.
No, no i trochę te, tego się kupuje torfu. Parę worków torfu się kupuje i podsypuje się torfu i to wystarcza. Kory można trochę jeszcze dać. No.
Wie pan co? Chyba tutaj jest raczej glina, ale ja trochę torfu daję, trochę innej ziemi. I też podlewam krowiakiem te róże. Ona musi mieć tak, tu jest ziemia taka zbita, o, widzi pan, jak deszcz pada, to ona taka jest e, gruda taka, ale ja jak sadzam, to tam trochę wsypuję innej ziemi. Bo jak ona się zaczyna ukorzeniać, to ona później pójdzie i w glinę.
Mszyca się zjada. No w tej chwili nie mam, bo pryskałem już trzy razy pryskałem. I właśnie się ich powinno jeszcze odrywać, ale to, to wtedy kradno, tu, to, to ja już tak nie obrywam tych, bo tak pojawi się po jednym pędzie, to on ma wtedy tak są duże, a tak to by jeszcze większe były.
A to już tak ja z tym pozwalam rosnąć jak chcę.
Natomiast jak się zaczyna sezon różany wczesną wiosną, to trzeba już pryskać przeciwko takim robaczkom, które zjadają kwiatki. Jeszcze nie ma nawet widoku pączka, to tam już na tym wierzchołku jakaś muszka się gnieździ, że tak powiem, znosi jajeczka. I później jak się robi pąk, to w tym pąku tam w łodyżce już siedzi robak, dość duży taki biały, który ten pąk zjada. Także generalnie trzeba pryskać od tych robaków najpierw.
To jest ślad po mszycy. I taki ślad zostawia, suche, suche zostawia, widzi pan? Za późno pryskałem.
My przycinamy na wiosnę. No chyba że coś w międzyczasie uschnie, jakaś gałąź. Czy... Na wiosnę, koniec marca tniemy róże. Nisko. Prócz takich tych, o, to są plon, pienne róże te.
Stara o marnie, to ja już jak ma parę lat, to ja sadzam z niej. Robię i pod butelkę, na drugi rok jest nowa róża młoda.
Jak się przekwitnie, to trzeba przycinać. Bo jak on później taki daje owoc to, to, tego, to, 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 to już nie tak rośnie.
Tu kory trzeba uzupełnić teraz, zielsko jeszcze wyrwać. I tu jest taka grządka różana.
Pielęgnując róże, zwróćmy szczególną uwagę na ochronę ich przed szkodnikami i chorobami. Szybko reagujmy na pojawiające się niepokojące objawy. Należy oczywiście pamiętać o przycinaniu pędów oraz usuwaniu przekwitłych kwiatostanów oraz oczywiście o podlewaniu, nawożeniu i spulchnianiu podłoża. Piękne kwiaty na pewno wynagrodzą nam trudy ich pielęgnacji.